Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Jak powszechnie wiadomo, od kilku lat Syria jest jednym z tych regionów świata, gdzie prawie każdy ma w domu karabinek kałasznikowa, którego trzeba ze sobą zabrać, jak idzie się do sklepu po bułki. Okazuje się jednak, że lokalne milicje, które przez wiele lat były finansowane przez władze amerykańskie jako przeciwwaga dla reżimu prezydenta Baszara al-Assada, zaczynają podnosić głowę i kąsają rękę, która je karmiła. Potwierdzają to ostatnie doniesienia o zmasowanym ataku przeprowadzonym na amerykańską bazę w Syrii. Chodzi tutaj o bazę Green Village, która została ostrzelana przez nieprzyjacielską artylerię i amunicję krążącą, opisywaną w zachodnich mediach jako drony. Na odpowiedź Amerykanów nie trzeba było długo czekać. W zagrożonym rejonie zostały rozmieszczone dwa samoloty szturmowe F piętnaście E. Ich załogi otrzymały zadanie zaatakowania pozycji rebeliantów, którzy ostrzelali amerykańską bazę w północno-wschodniej części Syrii. Wszystko jednak zaczęło się znacznie wcześniej. Od pewnego czasu na terenie Syrii trwa wojna partyzancka, w której dochodzi do starć z oddziałami amerykańskimi i siłami koalicji rozmieszczonymi na terenie Syrii. dwudziestego trzeciego marca w godzinach wieczornych doszło do ataku na siły amerykańskie, w wyniku którego zginął jeden kontraktor rządu amerykańskiego, a kilku żołnierzy i jeszcze jeden pracownik rządowy odnieśli rany. W sumie było siedem ofiar. W odpowiedzi na atak Amerykanie wysłali samoloty F piętnaście, które zaatakowały infrastrukturę wykorzystywaną przez grupy bojowników powiązane z Korpusem Strażników Rewolucji Islamskiej Iranu. W odpowiedzi na atak Amerykanów do akcji przystąpił nieprzyjaciel, który ostrzelał przy użyciu dronów i artylerii amerykańską bazę Green Village w północno-wschodniej Syrii. Oficjalne oświadczenie władz amerykańskich brzmi: rankiem dwudziestego czwartego marca w około godziny ósmej zero pięć czasu lokalnego dziesięć rakiet spadło na pozycję koalicji w północno-wschodniej Syrii w bazie Green Village. Atak nie spowodował żadnych obrażeń u personelu amerykańskiego i sił koalicji, ani uszkodzeń amerykańskiego sprzętu, ani obiektów. Jedna z rakiet minęła cel o prawie pięć kilometrów, uderzyła w cywilny dom, powodując znaczne szkody. Rany odniosły dwie kobiety i dwójka dzieci. Podobne zmasowane ataki narażają nie tylko nasze siły zbrojne i siły koalicyjne na niebezpieczeństwo, ale także zagrażają miejscowej ludności cywilnej, a także bezpieczeństwu i stabilności Syrii, jak również całego regionu, powiedział pułkownik Joe Baccio, rzecznik amerykańskiego dowództwa centralnego. Jednym słowem, sytuacja w Syrii daleka jest od stabilizacji, a całej sprawie zaczęto nadawać duże znaczenie. Dość szybko okazało się bowiem, że za atakami stoją nie tacy zwykli rebelianci, którzy mają karabiny na sznurkach i podarte buty, tylko finansowani przez Iran bojownicy powiązani różnymi niejasnymi kanałami z Rosją.
Co na to zdaniem zachodnich mediów wskazuje? Choćby fakt, że w ataku miały zostać wykorzystane podobne drony jak te, które są obecnie używane przez Rosjan nad Ukrainą. Oznacza to, że doszło do kolejnego naruszenia amerykańskich interesów przez Iran. Po raz pierwszy w sytuacji, gdy Iran zdecydował się na zakup samolotów Su trzydzieści od Rosji. Po raz kolejny, gdy Korea Północna rozbudowała na terytorium Iranu podziemną bazę lotniczą wykorzystywaną przez irańskie lotnictwo, a po raz trzeci, gdy Rosjanie zakupili drony produkcji irańskiej i zaczęli używać ich na dużą skalę podczas walk na Ukrainie. Obecnie mamy czwarty przypadek tego typu, kiedy różne grupy wspierane przez Iran dokonują ataku na personel amerykański przy użyciu irańskiego sprzętu. Oznacza to, że napięcie pomiędzy Teheranem a Waszyngtonem bynajmniej nie ustało, tak jak można to było zaobserwować do niedawna, a wprost przeciwnie, zaczyna narastać, jednocześnie Iran zaczyna wyrastać na bliskiego sojusznika Rosji. Jednym słowem, powoli zaczyna wyrastać nam kolejny blok wschodni obejmujący Rosję, Iran, Koreę Północną, Chiny, no i co bardzo prawdopodobne także państwa afrykańskie, które od wielu lat trzymają się blisko Rosji i Chin. Jednym słowem, świat zachodni, w tym Polska, stoi u progu nowej zimnej wojny. Pozostaje mieć jedynie nadzieję, że wojna ta nie zamieni się w wojnę gorącą. A co się tyczy samego rozmieszczenia samolotów F piętnaście do wspierania amerykańskich operacji w Syrii, to trzeba przyznać, że nie jest to wielkie zaskoczenie. Po pierwsze, samolot F piętnaście posiada naprawdę duże możliwości bojowe. Jest to dość istotne, biorąc pod uwagę, że Amerykanie w Syrii dysponują dość ograniczonymi siłami i potrzebują silnego wsparcia ogniowego, które będzie w stanie zapewnić im bezpieczeństwo w przypadku kolejnych ataków artylerii i dronów, tudzież amunicji krążącej. Po drugie, samolot F piętnaście E jako maszyna uderzeniowa w obecnej sytuacji wydaje się optymalnym rozwiązaniem dla Amerykanów. Po pierwsze dlatego, że posiada dużą wytrzymałość, ponadto jest znacznie tańszy w obsłudze i eksploatacji niż samoloty F dwadzieścia dwa czy choćby F trzydzieści pięć, które wydawałyby się nam naturalnymi wykonawcami podobnych misji. Warto także wspomnieć o tym, że nowocześniejsze samoloty, takie jak choćby F trzydzieści pięć, są w coraz większym stopniu angażowane w misje patrolowe na pograniczu pomiędzy państwami NATO a Federacją Rosyjską. Oprócz Rosji możemy tutaj wspomnieć także o innych państwach, które pozostają w tym nowym bloku wschodnim, o którym wspominałem, między innymi Koreę Północną, możemy też wspomnieć Iran, który tutaj stanowi główne, główne zagrożenie na Bliskim Wschodzie obecnie dla Amerykanów i tak dalej, i tak dalej.
Kolejnym powodem, dla którego do podobnych misji wykorzystywane są samoloty F piętnaście, jest kwestia dużej wytrzymałości tych maszyn, a także duży wskaźnik dostępności. Procentowa ilość samolotów, które nadają się do lotu w każdej chwili, w przypadku samolotów F piętnaście jest wyższa niż w przypadku samolotów piątej generacji, które mogłyby zostać wykorzystane do ataku na bazy rebeliantów. Ponadto jest znacznie niższy koszt godziny lotu samolotu F piętnaście niż samolotu F dwadzieścia dwa czy samolotu F trzydzieści pięć, co również nie jest bez znaczenia dla Amerykanów. W tych warunkach F piętnaście staje się optymalną platformą bojową do wykorzystywania go przeciwko różnego rodzaju siłom nieregularnym, które nie mają czym się bronić, więc ryzyko utraty tej maszyny podczas misji bojowej jest praktycznie żadne. No i myślę, że jeszcze przez długi, długi okres czasu samoloty F piętnaście pozostaną w amerykańskiej służbie. W kontekście pojawiających się coraz częściej sugestii dotyczących wycofania samolotów tego typu ze służby, pojawia się jednak nowe pytanie, no czym te maszyny zastąpić, tym bardziej, że najnowsza wersja, czyli F piętnaście E X podczas ćwiczeń Red Flag przeprowadzonych nad Alaską również nie bardzo odstawała od samolotów F dwadzieścia dwa i F trzydzieści pięć. Według różnych doniesień, które się pojawiały w różnych polskich mediach, czy można je było gdzieś między wierszami w polskich mediach wyczytać, decydująca w przypadku takiej konfrontacji okazywała się klasa i wyszkolenie pilota. Aktualnie siły amerykańskie wraz z jednostkami zachodnich sojuszników U S A, wśród których można wymienić między innymi Norwegię i Wielką Brytanię, od końca dwa tysiące dziesiątego roku kontrolują bogaty w ropę północny wschód Syrii i przejmują fundusze pochodzące z wydobycia i sprzedaży tamtejszej ropy. Według oficjalnego stanowiska rządu amerykańskiego pozyskane w ten sposób środki mają zablokować możliwość odbudowy rządu i reżimu kierowanego przez Bashara al-Assada, który uznawany jest za bliskiego sojusznika Rosji, po tym jak Rosjanie wsparli jego siły w walce przeciwko bojownikom tak zwanego Państwa Islamskiego oraz innych ugrupowań rewolucyjnych powstałych na terenie Syrii w trakcie arabskiej wiosny. Mnogość tych ugrupowań jest naprawdę wielka i były tam ugrupowania o bardziej demokratycznym nastawieniu, mniej demokratycznym i bardziej skrajnym. Państwo Islamskie jako te grupy bojowników skrajnie nastawionych do świata zachodniego były tym najbardziej radykalnym przykładem i zgłaszały największe, stanowiły największe zagrożenie.
Obecność sił zachodnich jest przez wiele państw uznawana za nielegalną ze względu na brak upoważnienia Organizacji Narodów Zjednoczonych lub zezwolenia ze strony rządu syryjskiego. Z drugiej strony, w czasie, kiedy doszło do rozszerzenia obecności amerykańskiej na terenie Syrii poprzez wprowadzenie sił amerykańskich tam, rząd tego państwa nie był w stanie kontrolować całego obszaru swojego terytorium, a to z kolei wynikało między innymi z tego, że powstało naprawdę wiele tych różnych grup rebelianckich, antyrządowych, które na tym terenie zaczęły mieszać. Myślę, że wszyscy to pamiętamy, nie trzeba tego specjalnie przypominać. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał przypadł Państwu do gustu. Zapraszam do subskrybowania kanału, zarówno tego głównego, jak również kanału rezerwowego. Przypominam o zbiórce dla Krystiana, a także o możliwości postawienia mi wirtualnej kawy, tym bardziej, że ostatnimi czasy nad kanałem ponownie zbierają się ciemne chmury, dlatego też potrzebuję Waszego wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który powinien pojawić się na kanale już jutro. No mam nadzieję, że do zobaczenia się z Państwem. Wszystkiego dobrego.